Cieszę się, że jestem tutaj, bo czuję waszą radość, siłę, energię. Ja chcę i myślę, że wy chcecie w takiej Polsce i w takiej Europie spotkać się po 26 maja. Kochani, nie tak dawno, bo 6 miesięcy temu, niecałe 6 miesięcy temu stanęliście za nami samorządowcami murem i poszliście do wyborów. I o to proszę was w tej chwili. Te wybory się jeszcze nie skończyły. To była dopiero przygrywka wyborów. Po tych wyborach, jeżeli zaufaliście nam, samorządowcom, chcecie żyć w fajnych, małych ojczyznach, które tworzą jedną wielką, uśmiechniętą, piękną Polskę. Jeżeli chcecie tego, to musimy dalej wspólnie walczyć o to, żeby godne nasze miejsce w Unii Europejskiej nigdy nie zaćmiło to, co dzieje się w tej chwili. W związku z czym apeluję do Was, tak jak gremialnie poszliśmy wszyscy do wyborów samorządowych. Powtarzam, te wybory są kontynuacją, bo tylko dzięki obecności Polski w Unii Europejskiej, silnej obecności, będziemy mogli dalej zmieniać nasze małe ojczyzny. Bardzo Was o to proszę.